Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu.
Panie, pośpiesz ku ratunkowi memu.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Alleluja.
Synu dziewicy i Stwórco swej Matki, zrodzony przez nią w nietkniętej czystości, usłysz te hymny śpiewane ku chwale mężnej dziewicy. Tobie oddana już niebem się cieszy, za panowanie nad swoją słabością, Ciebie wyznając przez ciała męczeństwo, świat zwyciężyła. Pełna odwagi, choć śmierci nie pragnąc, przyjęła mękę i liczne cierpienia. Krew swą przelała, by mogła osiągnąć pokój wieczności. Boże Wszechmocny, przez jej wstawiennictwo uwolnij grzesznych od kary za winy, abyśmy mogli wysławiać Cię zawsze sercem radosnym. Amen. Oczy Pana
patrzą na ubogiego.
Do Pana się uciekam, dlaczego mi mówicie? Niby ptaku leć w górę.
Bo oto grzesznicy łuk napinają i na cięciwe kładą strzałę, by w mroku razić prawych sercem.
Gdy walą się fundamenty, co może zdziałać sprawiedliwy?
Pan w świętym swoim przybytku.
Na niebiosach tron Pana.
Oczy Jego patrzą, spod powiek śledzi synów ludzkich.
Bada Pan sprawiedliwego i występnego. Jego dusza nie cierpi miłujących nieprawość.
Węgle ogniste i siarkę ześlę na grzeszników. Wiatr palący będzie ich udziałem.
Bo Pan jest sprawiedliwy i sprawiedliwość kocha. Ludzie prawi ujrzą Jego oblicze.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Oczy Pana patrzą na ubogiego. Błogosławieni czystego serca, albowiem oni Boga oglądać będą. Kto będzie przebywał w Twym przybytku, Panie? Kto zamieszka na Twej górze świętej?
Ten, kto postępuje nienagannie, działa sprawiedliwie i mówi prawdę w swoim sercu.
Kto swym językiem oszczerstw nie głosi, kto nie czyni bliźniemu nic złego i nie ubliża swoim sąsiadom.
Kto za godnego wzgardy uważa złoczyńcę, ale szanuje tego, który oddaje cześć Bogu.
Kto dotrzyma przysięgi niekorzystnej dla siebie, kto nie daje swych pieniędzy na lichwę i nie da się przekupić przeciw niewinnemu.
Kto tak postępuje, nigdy się nie zachwieje.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Błogosławieni czystego serca, albowiem oni Boga oglądać będą. W swoim Synu Bóg nas wybrał na przybrane dzieci. Błogosławiony niech będzie Bóg i Ojciec naszego Pana Jezusa Chrystusa.
On napełnił nas wszelkim błogosławieństwem duchowym na wyżynach niebieskich w Chrystusie.
W Nim bowiem wybrał nas przed założeniem świata, abyśmy byli święci i nieskalani przed Jego obliczem.
Z miłości przeznaczył nas dla siebie, jako przybranych synów przez Jezusa Chrystusa, według postanowienia swojej woli.
Ku chwale majestatu swej łaski, którą nas obdarzył w umiłowanym.
W Nim odkupienie mamy przez krew Jego, odpuszczenie grzechu, według bogactwa Jego łaski.
Szczodrze ją na nas wylał w postaci wszelkiej mądrości i zrozumienia.
Przez to, że nam oznajmił tajemnicę swej woli, według swojego postanowienia, które przedtem w Nim powziął, dla dokonania pełni czasu,
aby wszystko zjednoczyć na nowo w Chrystusie jako głowie, to, co jest w niebiosach i to, co jest na ziemi.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. W swoim Synu Bóg nas wybrał na przybrane dzieci.
Cieszcie się, im bardziej jesteście uczestnikami cierpień Chrystusowych, abyście się cieszyli i radowali przy objawieniu się Jego chwały. Błogosławieni jesteście, jeżeli złorzeczą wam z powodu imienia Chrystusa, albowiem Duch chwały, Boży Duch, na was spoczywa.
Tyś nas doświadczył, Boże, lecz wyprowadziłeś nas na wolność.
Tyś nas doświadczył, Boże, lecz wyprowadziłeś nas na wolność.
Poddałeś próbie ognia, jak się bada srebro.
Lecz wyprowadziłeś nas na wolność.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Tyś nas doświadczył, Boże, lecz wyprowadziłeś nas na wolność.
Panie Jezu Chryste, dobry nauczycielu, dziękuję Ci za to, że pozwoliłeś mi odnieść zwycięstwo w tak okrutnej męce. Pozwól mi teraz szczęśliwie dojść do wiekuistej chwały. Wielbi dusza moja Pana i raduje się duch mój w Bogu Zbawicielu moim.
Bo wejrzał na uniżenie swojej służebnicy. Oto bowiem odtąd błogosławić mnie będą wszystkie pokolenia.
Gdyż wielkie rzeczy uczynił mi Wszechmocny, a Jego imię jest święte.
Jego miłosierdzie z pokolenia na pokolenie nad tymi, którzy się Go boją.
Okazał moc swego ramienia, rozproszył pyszniących się zamysłami serc swoich.
Strącił władców z tronu, a wywyższył pokornych.
Głodnych nasycił dobrami, a bogatych z niczym odprawił.
Ujął się za swoim sługą Izraelem, Pomny na swe miłosierdzie.
Jak obiecał naszym ojcom, Abrahamowi i jego potomstwu na wieki.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Panie Jezu Chryste, dobry nauczycielu, dziękuję Ci za to, że pozwoliłeś mi odnieść zwycięstwo w tak okrutnej męce. Pozwól mi teraz szczęśliwie dojść do wiekuistej chwały.
Wspominając godzinę, w której król męczenników ofiarował swe życie na ostatniej wieczerzy i oddał je za nas na krzyżu, składajmy mu dziękczynienie i wołajmy.
Chryste nasz Panie, Ciebie wysławiamy.
Wysławiamy Cię, Zbawicielu, bo aż do końca nas umiłowałeś. Ty jesteś źródłem i wzorem wszelkiego męczeństwa.
Chryste nasz Panie, Ciebie wysławiamy.
Wysławiamy Cię, Panie, bo wszystkich grzeszników pokutujących wezwałeś do nagrody życia wiecznego.
Chryste nasz Panie, Ciebie wysławiamy.
Wysławiamy Cię, Panie, bo przelałeś swoją krew nowego i wiecznego przymierza na odpuszczenie grzechów i poleciłeś, aby Kościół składał ją Ojcu w ofierze.
Chryste nasz Panie, Ciebie wysławiamy.
Wysławiamy Cię, Panie, bo w dniu dzisiejszym, dzięki Twej łasce, wytrwaliśmy w wierze.
Chryste nasz Panie, Ciebie wysławiamy.
Wysławiamy Cię, Panie, bo dzisiaj wielu naszych braci złączyłeś z Tobą w tajemnicy swojej śmierci.
Chryste nasz Panie, Ciebie wysławiamy. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje.
Bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego.
Wszechmogący Boże, niech nam wyprosi Twoje miłosierdzie święta Agata, dziewica i męczennica, która podobała się Tobie dzięki męczeństwu i poświęconej Tobie czystości. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego. Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen.